Cześć! Święta, święta i po świętach. Witam Was serdecznie w 2022 roku. Chciałoby się powiedzieć, jak tam Wasz Sylwester, ale obserwowałem statystyki mojego bloga i mojego kanału i widziałem, jak wiele przepisów wykorzystaliście w ten wyjątkowy dzień. Dlatego dzisiaj przygotujemy dwa pyszne i proste koktajle z tego, co pozostało nam po świętach w naszych kuchniach, lodówkach i spiżarniach domowych. Wykorzystajmy mandarynki i amaretto, którego Wasza mama użyła do świątecznego makowca. Zapraszam Was. Do testów dostałem świetnej jakości wódkę Double V i dzisiaj ją wykorzystam do mojego prostego domowego koktajlu z wykorzystaniem soku z mandarynek, który wcześniej już sobie wycisnąłem do dzbanuszka. Shakery lub słoiki w dłoń. Ja będę pokazywał Wam, jak domowym sposobem przygotować naprawdę smaczne i proste koktajle, więc wykorzystam domowy słoik z zakrętką. Wcześniej wyparzony, żeby nie przeszedł nam nasz koktajl jakimś niechcianym smakiem ogórków lub kiszonej kapusty. Do słoika dodaję lód. Następnie do środka dodam syrop cukrowy, będzie to 15 ml. Jak przygotować syrop cukrowy? Wystarczy, że połączycie w odpowiednich proporcjach, czyli 1 do 1 wodę z cukrem, zagotujecie, zamieszacie, odstawicie do ostygnięcia i w ten sposób mamy przygotowany prostym sposobem domowy syrop cukrowy. 15 ml dodaję do środka. Następnie wdzięczną porcję cytrusowego soku z mandarynek, 45 ml, a może dodam 50. Uwielbiam mandarynki, w szczególności wtedy, kiedy nie muszę ich obierać. No i nasza wódka, której dodam. Jest po świętach, jest nowy rok, więc dodaję 50 ml. Następnie całość energicznie wstrząsam. Voila. I następnie nasz świeży, orzeźwiający koktajl przelewam do szklanki ze świeżym lodem. Do dekoracji użyję niczego innego, jak oczywiście cząstek mandarynki, które nabiję sobie na szpadkę koktajlową. No i voilà! Czyż to nie proste? Prosty domowy koktajl, który przygotujecie razem ze mną. No oczywiście po degustację tego smacznego, orzeźwiającego, mandarynkowego koktajlu wpadajcie na mojego Instagrama koktajl.tv, bo tam również będą pojawiały się dodatkowe przepisy, których nie znajdziecie tutaj na kanale YouTube. A zanim obejrzycie relację z degustacji tego koktajlu, to pędźcie po amaretto, bo drugi przepis jest naprawdę wyśmienity i nie bez kozery Marlon Brando uwielbiał ten koktajl, czyli przed Państwem Godfather, ojciec chrzestny.
Chwila przerwy, jestem z powrotem. Czas na kolejny przepis, w którym użyjemy whisky, którą macie w barku lub pod ręką. Ja w tym momencie używam whisky Craft. Budżetowa, naprawdę solidnej jakości whisky, którą można świetnie wykorzystać i wkomponować w proste domowe koktajle. Szklankę uzupełniam lodem. Następnie do środka dodamy 40 ml naszej whisky i 25 ml wcześniej wspomnianego migdałowego, słodkiego amaretto. Nieodłącznego składnika wszystkich makowców, które pieką nasze babcie i mamy. Właśnie dzięki amaretto te makowce tak świetnie smakują. Ja nigdy nie mogę się oprzeć, żeby nie zjeść przynajmniej pół blaszki. Następnie przez około 20 sekund musimy sobie to wszystko wymieszać. Lód nie dość, że schłodzi nasz koktajl, to też nieco go rozwodni. Przez to będzie on łagodniejszy i oczywiście smaczniejszy. Lekka degustacja. Idealny. Świetna rola Marlona Brando w filmie Ojciec Chrzestny przyczyniła się do rozpowszechnienia tego koktajlu na całym świecie i wzrostu jego popularności, gdyż Marlon Brando uwielbiał ten koktajl. Podobno każdego dnia na planie, zanim zaczął odgrywać rolę szefa sycylijskiej mafii, nie mógł obejść się bez jednej porcji Godfathera. No i moim koktajlem życzę Wam wszystkiego dobrego w 2022 roku, a w komentarzach zostawcie, jaki film kojarzy Wam się z jakimś popularnym koktajlem, a może w kolejnym odcinku go odtworzę. Może to będzie Jaskółka z Wiedźmina, a może Kosmopolitan Seks w Wielkim Mieście. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jaki koktajl poznaliście z wielkiego ekranu, a ja mam swojego Godfathera. Przychodzisz do mnie w dniu wesela mojej córki i prosisz mnie o przysługę. Chyba aktorem nie zostanę. Cześć.